W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Niedziela w oktawie Bożego Ciała. Kościół Święty, Matka Nasza, czyta nam dzisiaj Ewangelię Świętą o zaproszonych na ucztę. Wielu, słysząc zaproszenie, zaczęło się jednomyślnie wymawiać, usprawiedliwiając się różnymi powodami. Przypowieść obrazuje zaproszenie, jakie Pan Bóg kieruje do wszystkich ludzi. Jest to zaproszenie do Królestwa Bożego. Wielu ludzi nie przyjęło Bożego zaproszenia, odrzucając nawet posłańca z nieba, jakim jest Pan nasz Jezus Chrystus, prawdziwy Bóg i prawdziwy człowiek. Jak czyta kapłan po każdej mszy świętej w prologu Janowym. Mundus eum non cognovit, in propria venit, et sui eum non receperunt. Świat go nie poznał, przyszedł do swojej własności, a swoi go nie przyjęli.
Usprawiedliwienie może dotyczyć rzeczy dobrych, nie grzesznych samych w sobie. Nie jest bowiem grzechem troszczyć się o sprawy doczesne, nabywać dobra materialne czy zawierać małżeństwo. Grzechem jest jednak stawianie tych spraw ponad Pana Boga i ponad zaproszenie do Jego Królestwa. Pan nasz Jezus Chrystus mówi: szukajcie więc najprzód Królestwa Bożego i sprawiedliwości Jego, a to wszystko będzie wam przydane. Badajmy swoje sumienia, czy odpowiadam na głos Bożego zaproszenia, czy dopuszczam głos prawdy do mojej duszy. Czy pragnę wziąć udział w uczcie Królestwa Bożego? Czy są w moim życiu rzeczywistości, które stawiam na pierwszym miejscu, miejscu należnym samemu Bogu? Iluż to ludzi usprawiedliwia się brakiem czasu, tymi czy innymi obowiązkami czy sprawami, by znaleźć wymówkę dla swojego braku czasu dla Boga, braku miłości do Boga. Niejednokrotnie jest tak, że ludzie traktują struktury świeckie, doczesne, zawodowe bardziej poważnie niż Pana Boga i służbę Bogu, modlitwę, miłość do Boga. W Apokalipsie czytamy: oto stoję u drzwi i kołaczę. Jeśli kto usłyszy głos mój i otworzy mi drzwi, wejdę do niego i będę z nim ucztował, a on ze mną. Przeżywamy dni oktawy Bożego Ciała. Pomyślmy w tych dniach, jaka jest nasza odpowiedź na zaproszenie Pana naszego Jezusa Chrystusa na świętą ucztę Komunii Świętej. Msza Święta jest najświętszą ofiarą, którą Zbawiciel złożył Ojcu Niebieskiemu na krzyżu za nasze grzechy. Komunia Święta jest świętą ucztą, o której mówi Kościół słowami świętego Tomasza z Akwinu. O sacrum convivium, in quo Christus sumitur, recolitur memoria passionis eius, mens impletur gratia et future glorie nobis pignus datur.
O święta uczto, na której pożywamy Chrystusa, odnawiamy pamięć Jego męki, duszę napełniamy łaską i otrzymujemy zadatek przyszłej chwały. Rozważajmy dobrze, o jakie skarby tu chodzi. Rozważajmy dobrze, o jakie zaproszenie tu chodzi. Rozważajmy dobrze, o jaką ucztę tu chodzi. Rozważajmy dobrze, kim jest ten, który zaprasza. Rozważajmy dobrze, jakie dary tutaj otrzymujemy. Mamy skarb ponad skarby, samego Boga, Syna Bożego. W Komunii Świętej sam Bóg przychodzi, Syn Boży, vere realiter substantialiter, prawdziwie, rzeczywiście, substancjalnie obecny, z ciałem i krwią, duszą i bóstwem. Śpiewamy: o szczęście niepojęte, Bóg sam odwiedza mnie. O Jezu, wspomóż łaską, bym godnie przyjął Cię. Nie wymawiajmy się od Chrystusowego zaproszenia teraz, w doczesności, byśmy nie zostali odrzuceni od uczestnictwa w wiecznej uczcie Królestwa. Są poważne konsekwencje odmowy przyjęcia zaproszenia Bożego. Mówi dzisiaj Pan nasz Jezus Chrystus jako przestrogę: a powiadam wam, że żaden z tych mężów, którzy byli wezwani, nie skosztuje wieczerzy mojej. Mówi Pan nasz Jezus Chrystus, błogosławiony, który będzie pożywał chleb w Królestwie Bożym. I mówi Pan nasz Jezus Chrystus, jam jest chleb życia. Ojcowie wasi jedli mannę na pustyni i pomarli. Ten jest chleb z nieba zstępujący, aby jeśli go kto pożywać będzie, nie umarł. Jam jest chleb żywy, który z nieba zstąpił. Jeśli kto pożywać będzie tego chleba, żyć będzie na wieki. A chleb, który ja dam, jest ciało moje za życie świata.
Kto pożywa ciało moje i pije krew moją, ma życie wieczne, a ja go wskrzeszę w dzień ostatni. Albowiem ciało moje prawdziwie jest pokarmem, a krew moja prawdziwie jest napojem. Kto pożywa ciało moje i pije krew moją, we mnie mieszka, a ja w nim. Jako mnie posłał żyjący Ojciec i ja żyję dla Ojca, a kto mnie pożywa, i on żyć będzie dla mnie. Ten jest chleb, który z nieba zstąpił. Nie jak ojcowie wasi jedli mannę i pomarli. Kto pożywa tego chleba, żyć będzie na wieki. Święta uczta, Komunia Święta jest zadatkiem wiecznej uczty Królestwa Niebieskiego. Pytajmy siebie w tym roku częściej, pytajmy siebie, jak często przybywam do stóp ołtarza, aby brać udział w świętej uczcie Komunii Świętej, przyjmując ciało Pańskie, chleb życia Pana naszego Jezusa Chrystusa. Obyśmy nie byli podobni do ludzi z dzisiejszej przypowieści, którzy zlekceważyli zaproszenie na ucztę. Spotkały ich konsekwencje surowe. Obyśmy rozumieli wagę i powagę takich miejsc, duszpasterstw rzymskokatolickich, doraźnych, w których dusze spragnione łaski i prawdy mają szeroki dostęp do skarbów łaski i prawdy, do codziennej katolickiej mszy świętej, do codziennej Komunii Świętej. W dzisiejszą niedzielę w oktawie Bożego Ciała przywołajmy ponownie słowa gorliwego kapłana. Ksiądz prałat Robert Meder w książeczce Serce naszej wiary, rozważania o mszy świętej pisał: Żaden dzień bez Bożej służby. W każdy dzień otrzymujemy dobrodziejstwa niebios. Cóż zatem bardziej oczywistego, jak codzienne dziękczynienie? Żaden dzień bez mszy świętej.
Grzeszymy codziennie i ściągamy na siebie Boże kary. Cóż rozumniejszego, jak codzienna pokutna ofiara i prośba o przebaczenie i łaskę? Żaden dzień bez mszy świętej. Ustawicznie potrzebujemy pomocy Najwyższego, tak dla ciała, jak i dla duszy. Bez Niego nic nie możemy. Każdy zatem rozumie, że dlatego codziennie trzeba składać ofiarę błagalną. Żaden dzień bez mszy świętej. Nie ma nic niemożliwego. Nie każdy oczywiście może w dniu powszednim zjawić się na mszy świętej, ale kto może, ten nie powinien tego zaniedbywać. W dawnych dobrych czasach przyjmowano jako regułę, by przynajmniej ktoś jeden z każdego domu przychodził na ofiarę. Przy dobrej woli byłoby i to możliwe, by nasze kościoły były codziennie napełnione po brzegi. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.